Over the city. Hourglass, yeah, she's over the city. Hourglass, yeah, she turned it over.
Cześć, tu Oliwia, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was, jak co roku, odcinek z moimi rzeczami must have na lato. Część z tych produktów już pojechała ze mną na wypad do Lizbony. Relacje mogliście śledzić na moim Insta, na którego Was zresztą serdecznie zapraszam. Jeśli interesuje Was ta tematyka, no to zapraszam do dalszego oglądania. Powiem Wam, że w tym letnim okresie w szczególności dbam o nawilżenie mojej skóry twarzy. Staram się oczywiście nie opalać twarzy, nie wystawiać jej na słońce, dlatego stawiam na kapelusze i jakieś filtry przeciwsłoneczne, zwykle jest to po prostu 50. Nie mam Wam jednak jakichś konkretnych produktów do polecenia z tej kategorii. Nie jestem przywiązana do niczego szczególnie, dlatego jeśli możecie mi polecić jakieś fajne filtry, zarówno do twarzy, jak i generalnie ciała, to czekam na Wasze komentarze, będę mega wdzięczna. Natomiast ja mogę Wam w szczególności polecić dwie maseczki, które sprawdzają się u mnie po prostu rewelacyjnie. Jest to maseczka Drink Up Intensive marki Origins oraz maseczka od Glam Glow. Nakładam je zwykle bardzo mocno obficie tuż przed pójściem spać. Z kolei tą od Origins często pozostawiam po prostu na noc i ona ma w składzie awokado, obydwie bardzo fajnie nawilżają. No i faktycznie czuję, że ta moja skóra dzięki nim wygląda dużo bardziej świetliście. Lata kompletnie nie wyobrażam sobie bez produktu, jakim jest krem BB. Ja akurat w szczególności upodobałam sobie ten Healthy Mix od Bourjois. Akurat w tym momencie mam go w odcieniu 02, ale wiadomo, im się bardziej opalę, tym ten kolor będzie ciemniejszy. Generalnie powiem Wam, że w upały raczej nie stawiam na jakikolwiek makijaż, <laughs> ponieważ wszystko by po prostu ze mnie spłynęło. Ale jeśli już chcę wyrównać ten koloryt, zniwelować, ukryć zaczerwienienia bądź jakieś wypryski na mojej skórze, to stawiam właśnie na ten krem BB. On ma stosunkowo lekką formułę, ale za to naprawdę niezłe krycie. Nie wiem jak Wy, ale ja w lecie mam okrutny problem z wyświecającą się strefą T. Przedstawiam Wam produkt, który uratował mnie właśnie w Lizbonie. Jest to produkt od Beauty Blendera, taka gąbeczka, która w bardzo fajny sposób zbiera sebum i można ją śmiało stosować zamiennie do na przykład bibułek matujących bądź pudru na wacikach. No i jest rewelacyjną opcją na wyjazdy, ponieważ ma takie mini lusterko. Jest to też produkt bardzo kompaktowy, więc możemy go po prostu wrzucić do torebki. Latem tego ciała odkrywamy faktycznie dużo więcej, jest to po prostu nieuniknione ze względu na wysoką temperaturę. Ja nie wyobrażam sobie nie wykonywać depilacji. Cenię sobie też długofalowe, długoterminowe rozwiązania, dlatego najlepsza dla mnie jest właśnie depilacja woskiem za pomocą plastrów. Ja akurat stawiam na te marki Veet z serii Easy Gel Wax. W opakowaniu znajduje się 12 plastrów i bez jakiegokolwiek problemu jesteście w stanie za ich pomocą wydepilować obydwie nogi. Tak samo do opakowania dołączone są także chusteczki nasączone olejkiem, dzięki któremu tego wosku się po prostu po depilacji pozbywamy.
Jeśli boicie się bólu, to jak najbardziej możecie postawić na krem do depilacji. Ten od Vity jest także bardzo fajny i akurat używam go do depilacji pach. Zdradzę Wam teraz mój sprawdzony, szybki, skuteczny i stosunkowo bezbolesny sposób na usunięcie włosków z nóg właśnie za pomocą plastrów z woskiem. Na samym początku przyklejam plaster do mojej nogi bardzo dokładnie, żeby te wszystkie włoski chwyciły, zostały przyklejone. Fajne jest też to, że nie trzeba tego plastra uprzednio rozgrzewać w dłoniach, natomiast co jest najważniejsze, to plaster należy rwać bardzo blisko skóry oraz pod włos, żeby ta depilacja była faktycznie skuteczna. I słuchajcie, co ja robię w momencie, gdy przyklejam plaster. Biorę bardzo głęboki wdech i w momencie, gdy te włoski usuwam, czyli plaster odrywam, biorę wydech zdecydowany, no i przede wszystkim naciągam skórę na moich nogach. To gwarantuje nie dość, że skuteczną depilację, to jeszcze to, że boli mnie odrobinę mniej. Najbardziej lubię w depilacji woskiem to, że mam spokój na dobrych kilkanaście dni i włoski odrastają po prostu słabsze, krótsze i często też po prostu jaśniejsze, w szczególności w nawiązaniu do nóg. Jeśli macie problem z tym, że wasza skóra na nogach jest wrażliwa, to możecie skorzystać z tej wersji plastrów dla skóry wrażliwej, bądź tuż po depilacji zrobić sobie zimny kompres. Ja często też stawiam na aloes i akurat moim ulubionym jest ten od Holika Holika. Powiem Wam, że jest to super komponent, jeśli chodzi o wszelkie maseczki DIY, tak samo dobrze sprawdza się na oparzenia, dlatego to jest mój kolejny wakacyjny, letni must have. W ogóle też polecam Wam zrobienie sobie peelingu 4 dni przed depilacją bądź 4 dni po depilacji. To jeszcze bardziej zwiększy skuteczność właśnie tej depilacji woskiem. Jeśli szukacie takiego fajnego peelingu DIY domowego, to polecam Wam wykonanie kawowego. Jeśli jesteście zainteresowani tym, jak go wykonać, to odsyłam Was do jednego z moich filmików, w którym właśnie pokazuję tego typu różne DIY. Link Wam oczywiście zostawię w opisie pod tym filmem. Co mogę Wam jeszcze polecić, to wykonujcie tą depilację wieczorami, z tego względu, że wiadomo, jakieś tam podrażnienia mogą się pojawić, a w nocy skóra będzie w stanie się po prostu zregenerować i nie będziecie przede wszystkim narażone na to, że pojawią się jeszcze większe podrażnienia bądź efekty uboczne właśnie w styku świeżo wydepilowanych nóg ze słońcem. No i jeśli jesteście zainteresowani, chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej na temat depilacji, to zapraszam Was do obejrzenia jednego z moich poprzednich odcinków, w którym odpowiadam na Wasze pytania, nurtujące Was tematy właśnie w kategorii depilacji. Chcę Wam polecić jeden z moich ulubionych drogeryjnych rozświetlaczy i jest to ten z Eveline, czyli Glow and Go. On jest wypiekany, przepiękny odcień, zresztą mam go dzisiaj właśnie na sobie. Powiem Wam, że daje on tak mocną taflę, że wręcz trzeba z nim uważać, ale możecie go stosować także na wiele różnych sposobów. Do rozświetlenia kącika oka, nawet na powiekę, właśnie tutaj w celu Obojczyków, czy nawet właśnie na nogi. On występuje w dwóch odcieniach. Ja mam akurat numerek 01 Champagne, który w tym momencie mi odpowiada, ale sądzę, że w momencie, gdy się troszkę bardziej opalę, z pewnością będę sięgać właśnie po tą ciemniejszą opcję. Stosunkowo niedawno po raz pierwszy trafiły w moje łapki cienie rozświetlacze marki Claire Blanc. I powiem Wam, że jestem zachwycona tym błyskiem, jaki dają. Bardzo często lądują na mojej powiece. Oczywiście uprzednio daję bazę w postaci Glitter Primera z NYXa, czyli produktu, z którym także się nie rozstaję. Natomiast te cienie są w przepięknych wersjach. Mamy zarówno kolorowe, jak i takie bardziej nudziakowe. Tutaj mam akurat dwie wersje złote, czyli Cold Nude i Golden Nude. Obydwa prezentują się naprawdę oszałamiająco, zarówno do takich dziennych, delikatnych makijaży, ale tak samo możecie je wykorzystać przy okazji makijaży wieczorowych, no i też rewelacyjnie sprawdzają się do rozświetlenia ciała. Ostatnio dość często do mojej szufladki trafiały od Was zapytania, jak udaje mi się uzyskać taki efekt mokrych włosów, naturalnych fal i stwierdziłam, że zdradzę Wam ten sekret. Jest to, słuchajcie, za sprawą tego produktu marki Schwarzkopf. To jest taka jakby pomada, która pozwala nam uzyskać taką, jak widzicie, specyficzną strukturę włosa i efekt typowych beachy waves, czyli takich plażowych loków, które wyschły na słońcu tuż po wyjściu z właśnie takiej morskiej wody. Tak samo chcę Wam bardzo mocno polecić spray od Bumble and Bumble. Dostaniecie go bodajże w Sephorze, tak mi się wydaje, w tej sekcji z miniaturkami produktów. Jest to opcja Surf Spray. Wystarczy, że popryskacie nim takie wilgotne, mokre włosy właśnie tuż po wyjściu z wody, gdy na przykład jesteście na wakacjach i włoski same tak naturalnie się falują, dając w zasadzie podobny efekt do tej pomady. Nie muszę Wam mówić, jak bardzo uwielbiam Fix Plusy z Maca i jakiś czas temu upolowałam właśnie tą wersję ze złotymi drobinkami, która w idealny sposób sprawdzi się na lato, ponieważ oprócz tego, że utrwala makijaż, to dodatkowo pozostawia taką bardzo ładną, rozświetlającą poświatę na skórze. Z kolei powiem Wam, że latem dużo rzadziej stawiam na perfumy, na długotrwałe, cięższe, ponieważ zdarzyło już mi się, że zaszła taka reakcja, że właśnie w styku perfum ze słońcem wyszło mi niestety przebarwienie gdzieś tutaj w okolicach pleców i staram się po prostu tego unikać. Zamiennie bardzo lubię stosować takie zapachowe mgiełki do ciała, które też dają takie fajne orzeźwienie i moją ulubioną na ten moment jest mgiełka od Victoria's Secret, oczywiście o zapachu wanilii, ale jeśli oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, że jestem uzależniona od wszystkich produktów właśnie z wanilią w składzie. W tym filmie nie mogło też zabraknąć mojego modowego must have i lata nie wyobrażam sobie bez właśnie takich wszelkich wiklinowych, naturalnych dodatków. Mam tutaj akurat Wam do pokazania kapelusz ze Stradivariusa oraz torebkę z Zary.
Może rozpocznę od niego. Zabrałam go ze sobą do Lizbony, nie dość, że chronił mnie przed słońcem. W ogóle jest stosunkowo praktyczny, ponieważ nie jest zbyt duży, nie jest zbyt mały i przede wszystkim ma ozdobną tasiemkę, która okazała się być po prostu wybawieniem w Lizbonie wiało, w szczególności na przylądku Cabo de Roca. Zawiązałam sobie po prostu tą tasiemkę i <laughs> nie musiałam się martwić o to, że po prostu ten kapelusz mi zwieje. Ten koszyk też się świetnie u mnie sprawdził, jest w ogóle bardzo pakowny. Podoba mi się w nim także to, że on ma tutaj, jak widzicie, wiązanie, dzięki czemu też mam pewność, że wiecie, nikt mi nie włoży do tej torebki ręki, nic mi stąd nie wyciągnie, czuję się po prostu bezpiecznie. A przy okazji naprawdę w przepiękny sposób ozdabia takie letnie stylizacje. Lato równoznaczne dla mnie jest ze strojem kąpielowym i powiem Wam, że od zeszłego roku bardzo często stawiam na stroje jednoczęściowe, ponieważ one są dla mnie bardzo praktyczne. Mogę je nosić zarówno na plaży, ale także, wiecie, przywdziać spodenki i po prostu iść na miasto. Wówczas ten strój kąpielowy służy mi jako top i akurat ten, który mam na sobie z falbanką, jest z Zary, chociaż pewnie przyznacie, że prezentuje się po prostu jak taka bluzka na jedno ramię asymetryczna. W słoneczne dni nie wyobrażam sobie wyjść bez okularów przeciwsłonecznych i chcę Wam pokazać model Ray-Banów, który towarzyszy mi już od dobrych kilku lat, o który zresztą bardzo często mnie pytacie. Z kolei drugą parą okularów, w które zainwestowałam w tym roku, nie wiem, czy inwestycja to dobre słowo, dałam za nie dosłownie kilka złotych, ponieważ są to okulary z Primarka, inspirowane okularami od Celine. Wyglądają, wydaje mi się, naprawdę ekstra. No i dodatkowo też stanowią bardzo fajną ochronę. Latem bardzo lubię stawiać na proste rozwiązania, kiedy nie muszę się zastanawiać nad tym, co na siebie założyć przez długie godziny, tylko po prostu zarzucam na siebie jeden element i jestem gotowa do wyjścia. Dodatkowo te rzeczy muszą być koniecznie przewiewne. I akurat ostatnio upolowałam w Mango taką delikatnie prążkowaną sukienkę w kolorze złamanej bieli. Jest to długość mini. Fajne jest to, że ona ma podszewkę, więc mam pewność, że nic mi nie będzie prześwitywać. Nie wyobrażam sobie też nie postawić na lniane elementy garderoby, ponieważ jest to materiał naturalny, w 100% przewiewny, w którym tak bardzo się nie pocimy, jak na przykład w poliestrze. Dlatego len u mnie jest akurat na pierwszym miejscu i ten kombinezon mam już bodajże od zeszłego roku i stawiałam na niego chyba najczęściej latem. W tym roku także wrócił do łask, miałam już go na sobie kilka razy. Jest bardzo praktyczny, także z Mango, jeśli się nie mylę, ma tutaj ozdobne takie A la drewniane guziczki. No i przede wszystkim w bardzo ładny sposób podkreśloną talię za pomocą takiego paska. Bardzo lubię poszaleć z dodatkami i dokładnie tak samo jak w zeszłym sezonie motyw muszli zdominował właśnie wszystkie takie trendy w dodatkach i ja akurat zainwestowałam jakiś czas temu w kolczyki oraz w naszyjnik. Naszyjnik jest z Topshopu, kolczyki wydaje mi się, że są z Mango. Niestety naszyjnik już mi się troszkę zjechał, ponieważ dość często go noszę, no ale jest to taka, wiecie, opcja jednosezonowa, bo z sieciówy. Tak samo latem po prostu spinam włosy każdego dnia, ponieważ od tych upałów nie mogę wytrzymać. I wtedy fajnie sprawdzają się też ozdoby do włosów, które także rządzą tym sezonem, no nie da się ukryć. Ja bardzo lubię w tym sezonie stawiać na spinki do włosów, te z perłami. Mam akurat jedną z Blink Shop, druga jest z Zary, ale ostatnio widziałam czadowe, naprawdę petardy w Stradivariusie z takimi różnymi napisami, także z muszlami. Więc sobie zerknijcie. No i przede wszystkim nic innego jak gumki do włosów, takie grubaśne w stylu lat 80. też będą bardzo na czasie w tym sezonie. Dziewczyny, to już wszystko w tym odcinku. Dajcie koniecznie znać, co należy do Waszego letniego must have. Jestem bardzo ciekawa, koniecznie polećcie mi jakieś sprawdzone filtry do ciała i twarzy, no i może jakieś fajne rozświetlacze. Jestem bardzo ciekawa, na co wystawiacie. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Wpadajcie koniecznie na Insta, a my widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaki.